Uwaga, moi drodzy. Mam cegłę i nie zawaham się jej użyć. Ale nie na was oczywiście, co nie? Ja bym swoich widzów nigdy nie pobił cegłą. Nigdy. No chyba, żebym musiał. Dobra, scout tutaj ma taką broń, że ma cegłę, co nie? Cegła zadaje 65 obrażeń i robi jeszcze knockback.
Last one spot.
Zobaczymy, jak sobie poradzę teraz. Kurde. Ja jeszcze mam tę broń, co strzela takimi gwoździami. A co on tu robi? O kurde, ojej. A.
They have too much shit on top, so
Masz. Kurde, ale ja mam cela. No nie.
not enjoyable.
O, umarł. A. Masz. A, dostał.
That plus the bots.
Nie, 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 oni to przejmują. Szybko. Zatrzymać go. Ha, a masz. Cegłą. Stój. A, no to już koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. A nie, czekaj, może jeszcze. Jeszcze to uratujemy. Okej, tego gostka załatwię. Okej. Nie. Masz. Nie trafiłem znowu. Zostaw. A. Wiecie co, wydaje mi się, że cegła powinna tutaj więcej obrażeń zadawać. Tak może... Nie wiem, 100 obrażeń. Tak byłoby najlepiej. Jakby co, to to jest Team Fortress 2 Classic, co nie ten mod zrobiony przez społeczność. Szczerze mówiąc, ten mod jest lepszy niż zwykła gra. Dobra, cofa się ten wózek. A masz.
Oh, hey.
Kurde, no. Dawaj, zjeżdżaj, na dół. Dawaj. Daj, stary, uda ci się. Uwaga, no. Jest! I zium w dół. Fajnie. Patrz na tego skauta tutaj. Chłopak znalazł się w dość nieprzyjemnej sytuacji i spada w dół.
Downstairs.
I'm going to help you, man. I failed.
Right, let's move. Oh.
Spadaj z tego wózka. A masz. A, mocna cegła. No ile on ma HP? Nie. Aha, już spadł, dobra. Nie, tu jest. Czy tu?
Yeah, I don't think we're gonna push it.
Masz cegłą. Ło, piękne. Co to za mapa? No takiej to jeszcze nie grałem. O.
Alright guys, please help.
Co tu się dzieje? Coś naukowcy patrzą się na dziwne teksty.
Oh. Spawn.
Gdzie to w ogóle jest punkt? Gdzie tu jest ta walizka?
The moment the intelligence
Tutaj? Nie. A tu jest! Bierzemy to. Ach.
out everywhere.
Kurde, ale dostałem. Masz. A, udało mi się kogoś zabić cegłą. O. Szkoda, że nie można podnieść tej cegły. Nie zabierają, no to. Kurde. Tu idą. A, tu nic nie ma. Kurde. Jak mogłem to spudłować? O kurde.
Yeah.
Ła, ale mnie wystrzelił. Okej, mam pomysł. Ha, wywaliłem go. Okej, to jest dobry pomysł. Można tutaj czekać, aż ludzie przyjdą i... O. Ojej. Niestety skauta trafiła, a ten sobie odskoczył.
Push, push.
Bra.
Go.
Coś mu się nie udało. Wow. Haha, poleciał sobie do wody. Wow, nie, nie. Wow. Zaraz ja bym wpadł do wody. W ogóle coś z tą wodą, że ona zabija.
No, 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 no. Not this one.
Że snajper na nią nasikał. O, a!
Defense down. Oh no!
Nie ma! Spadaj. O ty! O, okej, jakim cudem przeżyłem? Trzeba to zniszczyć, szybko. Nie jest dobrze. Zbliżają się tutaj. Teraz jest sentry tam. O, już rozwalona. A dobrze mi teraz idzie. Wow. No nie. A cegła w ogóle zadaje obrażenia budynkom? Wydaje mi się, że powinna.
You gotta be kidding me! What the fuck?
Nie! Uważaj! Pyro z kosą normalnie.
Fuck that sniper. Jesus Christ.
Załatw tego gościa w końcu. No nie, i ukradł nam punkt. Nie! Znowu ty. Zniszczę to? Nie, nie, nie! O, dobra. Dobra, za chwilę koniec meczu. Zobaczymy, czy będzie nagła śmierć, czy już przegramy. Bo oni mają dwa przejęte punkty, a my mam 0. Niestety. Ty, serio. Cegła fajna rzecz. Okej. Nagła śmierć.
Has begun.
Zobaczymy, jak to nam pójdzie.
It's going to be sad. How did you lose so much health? What the fuck?
Best man won, you bomb throwing drunk.
Wow, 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 wow. Dobra, nie wiem, jak nam idzie, ale póki co chyba jest wyrównana sytuacja. O nie, nie, nie. No kurde. Medyku, lecz mnie.
No! Oh, I hate much.
Dzięki.
Is that the W word? You mean the W word?
Nie ma jak tam się przebić, no.
They got Uber ready. They Ubered!
O, Ubera mają nasi. Pomogę im. O, i umarłem.
Right left.
I przegraliśmy. Bro.